Ja natomiast przeczytam, nie zastanówcie się, może ktoś mnie zastąpi, natomiast ja przeczytam jeszcze osobiście, chcę przeczytać pismo, które dostałem podpisane, skierowane przewodniczący Rady Miasta pan Zbigniew Belowski oraz członkowie Rady Miasta, Publiczna Szkoła Podstawowa numer dwa, ulica Kochanowskiego czternaście.
Pan Jarolot nie czyta.
Powiem szczerze, że jestem zażenowany tym pismem. A mnie ciężko wprowadzić w stan osłupienia. Dyrektor oraz, i poprosiłem, jeszcze powiem, że poprosiłem panią radną Śmietankę o możliwość spotkania się z autorami tego pisma, ponieważ no państwo po-, posłuchajcie, więc będziecie wiedzieli, gdzie mnie boli. Dyrektor oraz nauczyciele Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwa w Pionkach pragną podziękować za uratowanie naszej placówki. Czujemy się w obowiązku wyjaśnić sprawę pisma nauczycieli, które zostało odczytane na sesji dziewiątego lutego dwa tysiące szesnastego roku przed głosowaniem dotyczącym likwidacji naszej szkoły przez panią radną Elżbietę Śmietankę. Pani Elżbieta Śmietanka, zwróćcie uwagę Państwo na ten akapit, bo on jest perfekcyjnie kuriozalny moim zdaniem.
No.
Pani Elżbieta Śmietanka miała przedstawić Radzie Miasta pismo o odroczenie likwidacji tylko i wyłącznie na wypadek, gdyby Rada Miasta podczas sesji podjęła decyzję o likwidacji P S P numer dwa w Pionkach. Czyli po fakcie. Niestety z niezrozumiałych dla nas względów przedstawiła je jeszcze przed głosowaniem, co w efekcie mogło doprowadzić do likwidacji naszej szkoły w dwa tysiące siedemnastym roku. Nikt z nauczycieli podpisujących pismo nie miał świadomości, że posłuży jako pretekst do manipulacji.
No po prostu ja już.
Pismo powstało z inicjatywy samej pani radnej. Pani Śmietanka zagłosowała za zamknięciem naszej szkoły. Jesteśmy oburzeni tym faktem, gdyż doszło do nadużycia naszego zaufania. Podkreślamy dość oczywisty dla wszystkich fakt, że nigdy nie podejmowaliśmy działań, których celem byłaby likwidacja naszej szkoły. Nauczyciele Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwa w Pionkach podpisy. Proszę Państwa, ja bardzo chcę spotkać się z tymi nauczycielami, żeby im wprost powiedzieć, Żeby im wprost powiedzieć, że tego rodzaju pismo jest obrażające dla pani radnej i dla nas wszystkich.
Już nie chcę. Już nie chcę. Myślę, że w naszym kraju jest to popularne, takie nagonki, jest to po prostu żenujące i żałosne.
Ale samo pismo nie ma znaczenia w tym momencie.
I... Tak, ale sam fakt, sam fakt,
Po głosowaniu, to co to miało to znaczenie?
My wiemy, jak sprawa wyglądała, natomiast chcę powiedzieć, że
żenada, żenada, nagonki w ogóle.
ostracyzm, o którym wiem, z którym spotkała się nasza koleżanka radna, która od początku na wszystkich naszych spotkaniach robiła wszystko, żeby przekonać nas do faktu nielikwidowania tej szkoły, bo jest to jej i ludzki, i nauczycielski, i obowiązek radnej.
Grozy, zbójki, policja. Tak. Ogień. Andrzej też, Andrzej.
Natomiast to traktuję niestety z przykrością jako próbę rozgrywania. Ja mogę powiedzieć tylko jedno. Sam osobiście powiedziałem pani dyrektor po spotkaniu w Domu Kultury, krótko, pani Agnieszko, pani Agnieszko, jeżeli państwo nie podejmiecie kroku w celu stworzenia stowarzyszenia, które zadeklaruje przejęcie tej szkoły, a w miesiącu, w miesiącu wrześniu okaże się, że nie ma w tej szkole odpowiedniej liczby uczniów, to nikt z radnych nie będzie miał wpływu na decyzję administracyjną burmistrza o przeniesieniu, o zmianie okręgów e, szkolnych.
Czy co? To jeśli masz
I, I nic was nie uratuje. I w dniu dzisiejszym ta sytuacja nie uległa w żadnym wypadku zmianie. Myśmy powiedzieli, że oczekujemy na inicjatywę w postaci stowarzyszeniowej szkoły zamiast szkoły podstawowej numer dwa. I jeżeli taka inicjatywa, ja to mówię w tej chwili w swoim imieniu, ale wiem, że pogląd radnych wielu jest podobny, jeżeli taka inicjatywa nie nastąpi w najbliższym czasie, to w miesiącu najpóźniej styczniu, a może jeszcze w tym roku, sam będę głosował za likwidacją tej szkoły. Kolejna sprawa.
Ja tylko jeśli mogę, bo jestem też w jakimś sensie odpowiedzialny za to, ponieważ ja na podstawie tego pisma zgłosiłem autopoprawkę.
Ale
Proszę Państwa, dla mnie to jest również rzecz po prostu wskazująca na to, że ludzie, którzy wychowują naszą młodzież, którzy powinni być wzorcami postępowania, rozwiązywania szczególnie spraw publicznych, zachowują się w sposób, który naprawdę no, nie zasługuje na szacunek. Państwo doskonale wiecie, ile pani radna, która jest nauczycielką tej szkoły, ile zabiegała w imieniu tej szkoły.
może jak przeczytałeś.
I, I dla mnie ta propozycja, która, jak rozumiem, była wypracowana, przecież te osoby dorosłe się podpisały pod tym pismem.
Te osoby chyba rozumieją, że po podjęciu uchwały to takie pismo do kosza można wrzucić. Ono nie ma znaczenia. Więc dzisiaj udawanie, udawanie, proszę Państwa, że ktoś został, przepraszam, zmanipulowany, to jest coś niesamowitego. I zadaję pytanie, czy ci, ci nauczyciele wiedzą, co podpisują, wiedzą, co mówią i wiedzą, w jakim świecie żyją. W miesiącu maju będę zatwierdzał, proszę Państwa, arkusze organizacyjne szkół. I pa, pan radny powiedział to, że problem polega na tym, że my chcemy tę szkołę uratować tak naprawdę, żeby ona tam funkcjonowała tak naprawdę, bo ona nie ma innego racji, innej racji bytu. I jeżeli podejmujemy takie starania, podpowiadamy, chcemy, żeby się środowisko właśnie zorganizowało, podjęło inicjatywę, a środowisko w ten sposób postępuje, to niestety rzeczywiście zniechęca innych do troski o tę szkołę. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo.